Dzień dobry. Dzisiaj kolejna lekcja wprowadzająca do języka japońskiego dla początkujących. W dzisiejszej lekcji zajmiemy się takim wyrażeniem, które brzmi to ii desu ne. To ii desu ne. Generalnie to wyrażenie będzie oznaczało coś w stylu mam nadzieję, że. Mam nadzieję, że. Właściwie dosłownie to by tłumaczyło się troszkę inaczej i zaraz do tego przejdziemy. Generalnie jak, co to będzie dokładnie oznaczało. Gdybyśmy pominęli tą partykułę to, co oznaczałoby takie wyrażenie? I desu ne, i desu ne. Generalnie wiemy, że i jest to przymiotnik, który oznacza dobry, dobry. No a des jest to czasownik, który oznacza jest albo być, coś w tym stylu. I na końcu mamy taką typową końcówkę dla języka japońskiego ne, ne. Generalnie ne oznacza coś w stylu nieprawdaż, prawda. Na przykład w języku angielskim to by było coś w stylu na przykład isn't it, isn't it. Czyli to taka końcówka, która tak jakby szuka potwierdzenia, potwierdzenia. Więc coś takiego w stylu i desu ne znaczyłoby coś w stylu to jest dobre, nieprawdaż? Byłoby dobrze, nieprawdaż? Generalnie taki miałoby to sens. A kiedy dodamy do tego partykułę to, i tak jak tutaj ta falowana linia wskazuje, zwykle jakieś zdanie przed tym będzie się znajdowało, prawda? Ta partykuła to w tym momencie robi dokładnie to samo, co uczyliśmy się w poprzedniej lekcji. Czyli to jest tak jakby ta partykuła, która oznacza jeżeli, jeżeli. Więc kiedy będziemy mieć tutaj jakieś zdanie, będziemy mówić, że jeżeli to zdanie i dalej mamy i desu ne, czyli byłoby dobrze, było, byłoby dobrze, gdyby to zdanie się wydarzyło, prawda? Więc takie by było dosłowne znaczenie tego. No ale tak na, kolokwialnie na język polski to właśnie tłumaczyłoby się coś w stylu mam nadzieję, że i to zdanie wcześniejsze, które tutaj będzie się znajdowało przed tą partykułą to. Tak więc y, oczywiście to jest język formalny, bo mamy tutaj des. Gdybyśmy chcieli powiedzieć dokładnie to samo w języku potocznym, no wystarczyłoby praktycznie pominąć to des i brzmiałoby to coś w stylu to i ne, to i ne. Czasami nawet w języku potocznym bardziej by pasowała tutaj partykuła na. Czasami też się tak mówi to i na, to i na, coś w tym stylu. Tak więc to miałoby dosłownie to samo znaczenie. No więc teraz poka- pokażę Wam kilka przykładów zastosowania tego. No więc mamy pierwsze zdanie. Hayaku yoku naru to ii desu ne. Hayaku yoku naru to ii desu ne. To jest przymiotnik hayai, ale w tej wersji, gdzie ucinamy i i dodajemy ku. Już zapomniałem dokładnie, jak to się nazywało w języku polskim. Chyba to się nazywało zaimek, jeśli dobrze pamiętam. Czyli zamiast szybki, w tym momencie, kiedy mamy tutaj ku, mówimy szybko, szybko.
No i mamy tutaj yoku, to jest również przymiotnik i, właśnie dokładnie ten sam, który jest tutaj, tylko tak samo jest tutaj w tej wersji ku, czyli jako zaimek, jeśli dobrze pamiętam, chyba tak to się nazywało. No ale mamy tutaj mały wyjątek, zamiast iku zawsze, zawsze jest yoku, yoku, bo to jest taki mały wyjątek, więc yoku również e, nie będzie znaczyło dobry, tylko dobrze, dobrze. No i naru to jest czasownik stać się, więc hayaku yoku naru będzie oznaczało coś w stylu szybko staniesz się dobry. Szybko staniesz się dobry. To by było dosłowne tłumaczenie, więc może być to troszkę dziwne dla Was, ale generalnie to by znaczyło, że szybko wyzdrowiejesz, szybko staniesz się lepszy. I, i generalnie właśnie tutaj chodzi o to, że ktoś wyzdrowieje, czyli yoku naru będzie znaczyło, że staniesz się dobry, czyli tak jakby wyzdrowiejesz. No i do, oczywiście dodajemy tutaj hayaku, czyli szybko, więc szybko wyzdrowiejesz. No i mamy tutaj tą partykułę to, która będzie oznaczała jeżeli. Więc, no i dalej mamy to nasze i desne, czyli mam nadzieję, że będzie dobrze. Więc jeżeli szybko wyzdrowiejesz, to będzie dobre, prawda? Jeżeli szybko wyzdrowiejesz, to będzie dobre, prawda? Generalnie dosłownie tak by się to tłumaczyło w języku japońskim, natomiast tak bardziej naturalnie na język polski właśnie będzie się to tłumaczyło. Mam nadzieję, że szybko wyzdrowiejesz. Mam nadzieję, że szybko wyzdrowiejesz. Kolejne zdanie przykładowe. Umaku iku to ii desu ne. Umaku iku to ii desu ne. Więc tutaj bardzo podobna konstrukcja. Mamy tutaj przymiotnik umai. Chyba już poznaliśmy go w poprzednich lekcjach. Umai oznacza dobry albo smaczny, generalnie coś w tym stylu. I również tego można używać, kiedy właśnie mówimy takie zdanie. Umaku będzie oznaczało dobrze, bo mamy tutaj tą wersję z ku, prawda? I tutaj właściwie zapomniałem użyć kanji, bo tutaj powinno być zapisane w ten sposób iku. To jest czasownik iku, czyli iść. Więc umaku iku będzie oznaczało pójść dobrze, pójść dobrze. Więc tutaj już mamy tą partykułę to, czyli jeżeli, jeżeli pójdzie dobrze, to będzie dobrze. Troszkę dziwne zdanie, prawda? No ale na język polski tłumaczyłoby się to coś w stylu mam nadzieję, że pójdzie ci dobrze. Mam nadzieję, że pójdzie ci dobrze. Tak więc to jest również takie dość przydatne zdanie. Umaku iku to Ii desu ne. Umaku iku to ii desu ne. Mam nadzieję, że pójdzie ci dobrze. Więc chciałem jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jak zwykle te zdania, kiedy mają właśnie to ii desu ne na końcu, to oznacza, że tak jakby mówimy do kogoś innego. Jakby mamy nadzieję, że komuś innemu pójdzie dobrze, prawda? Zwykle takie to ma znaczenie, kiedy jest używane coś takiego. Natomiast tutaj w tym drugim przykładzie będzie pokazane, jak tego używać, kiedy mówimy o nas samych. Tak więc konstrukcja troszkę się zmieni. Będzie to brzmiało in desu ga, in desu ga. Nawet tutaj chyba mogłoby być kedo na końcu, jeśli się nie mylę. No ale to pokażemy w tym kolejnym zdaniu. Kolejne zdanie. Ashita ame ga furanai to ii desu ne. Ashita ame ga furanai to ii desu ne. Ashita to jest jutro w języku japońskim. Ame to jest deszcz. Ga, partykuła ga e, będzie oznaczała, że coś się będzie działo mimowolnie z tym deszczem, a co się będzie działo furanai, furanai. E, to jest czasownik furu, ale w wersji negatywnej, czyli furanai, a więc ame ga furanai będzie to znaczyło deszcz nie pada, deszcz nie pada. No i mamy tutaj tą partykułę to, czyli jeżeli, więc ashita ame ga furanai to będzie oznaczało coś w stylu jeśli jutro nie będzie padał deszcz, to będzie dobrze. No bo mamy tutaj znowu to i desu ne, i desu ne. Tak więc tak naturalnie na język polski oczywiście to by się tłumaczyło mam nadzieję, że jutro nie będzie padał deszcz. Mam nadzieję, że jutro nie będzie padał deszcz. Tak więc to też teoretycznie możemy powiedzieć do kogoś innego, prawda? Dlatego mówimy i desu ne. Mam nadzieję, że jutro nie będzie padał deszcz. Więc y, dlatego również tutaj używamy y, tego i desu ne. No ale w kolejnym zdaniu, gdybyśmy chcieli na przykład powiedzieć, że y, mam nadzieję, że mój test będzie łatwy, to wtedy właśnie troszkę by się zmieniła ta konstrukcja i brzmiałoby to coś w stylu testo wa kantan da to in desu ga. Testo wa kantan da to in desu ga. Tak więc troszkę tutaj się ta konstrukcja zmieniła. Testo to jest oczywiście test. Partykuła wa będzie oznaczała, że to będzie nasz temat. Kantan to jest przymiotnik, który oznacza łatwy, łatwy w języku japońskim. No i po tym musimy mieć tutaj da, bo to jest no, ten przymiotnik z grupy na, więc traktujemy to właściwie jako rzeczownik. Po rzeczownikach oczywiście też musiałoby być tutaj da.
Tak więc przed tą partykułą to też właśnie tutaj musi być to da, bo mamy tutaj ten przymiotnik na, więc teoretycznie mówimy coś w stylu: jeżeli test będzie łatwy, wtedy いいんですが. No to, to również znaczy praktycznie to samo co いいですね, czyli mam nadzieję, mam nadzieję, że będzie dobrze, byłoby dobrze, coś w tym stylu generalnie. No tylko mamy tutaj dodane to んです, o którym uczyłem was, was bodajże w lekcji trzydziestej czwartej, jeśli dobrze pamiętam. Więc jeśli nie znacie tej konstrukcji, to również polecałbym obejrzeć tą lekcję, bo to też jest bardzo często używane w języku japońskim. No i na końcu mamy partykułę ga, która oznacza coś w stylu aczkolwiek w tym przypadku. I to jest takie bardzo częste w języku japońskim. Właściwie kiedy mamy to na końcu z tym wyrażeniem, to brzmi trochę tak bardziej nieśmiale niż いいですね, いいですね. To jest troszkę takie bardziej niepewne i to tak jakby oznacza, że mówimy raczej właśnie o nas samych, a nie do innej osoby. W sumie dość trudno jest to wytłumaczyć, no ale taka jest właśnie konstrukcja tego. Mam nadzieję, że mniej więcej to zrozumiecie. Ale mam dla Was jeszcze jedno zdanie przykładowe, które wygląda tak, bo właściwie dość dziwna konstrukcja też może z tego wyjść. Ashita tenki ga ii to ii desu ne. Ashita tenki ga ii to ii desu ne. Troszkę dziwne zdanie, bo mamy dwa razy przymiotnik i, właściwie zaraz po sobie. Ashita to jest jutro, tenki, ten wyraz oznacza pogoda w języku japońskim, pogoda. No i mamy partykułę ga, więc coś się będzie działo z tą pogodą. Co się będzie działo? I, czyli dobry, dobry. Czyli tenki ga i będzie znaczyło pogoda jest dobra, więc dodając tą partykułę to, będziemy mówili coś w stylu: jeśli pogoda będzie dobra jutro, jeśli jutro pogoda będzie dobra, dokładnie, no to byłoby dobrze, czyli i desu ne, byłoby dobrze. Tak więc teoretycznie na język polski takie całe zdanie tłumaczyłoby się: mam nadzieję, że jutro pogoda będzie dobra. Tak więc mamy dwa razy przymiotnik i użyty w takim zdaniu i takie konstrukcje też, też są bardzo naturalne w języku japońskim. Tak więc no to chyba tyle na tą lekcję. Myślę, że to aż tak skomplikowane nie jest. No ale gdybyście czegoś nie rozumieli, oczywiście możecie pytać w komentarzach. Ta konstrukcja również dość często jest używana w języku japońskim, więc właśnie też chciałem Wam to przedstawić. Tak więc to tyle na teraz. Zobaczymy się już w kolejnej lekcji, więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa.